Hejka, z tej strony the Tuśka LPS. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem LpsTuber Life Tag, który został wymyślony przez lpsstarley, którą serdecznie pozdrawiam. Tak więc pierwsze pytanie. Pokaż, gdzie przechowujesz swoje figurki. No więc tak, jakby moje ulubione figurki to trzymam tutaj. Tutaj powinna być moja maskotka kanału, ale nią nagrywam. Także tutaj przechowuję te moje tak jakby ulubione. A od jakiegoś czasu resztę trzymam w tym pudełku. No. Drugie pytanie. Jak często montujesz filmy? Bardzo rzadko, wręcz praktycznie w ogóle, bo nie mam na razie do tego warunków, jeżeli chodzi o mój komputer. No a tutaj na telefonie, no to raczej nie można tego zmontować tak wow, chociaż niektórzy tak potrafią, ja nie wiem, jak oni to robią. Pytanie trzecie. Jak godzisz swoją pasję z życiem prywatnym? Jakoś godzę. Mam czas na wyjście ze znajomymi, na to, żeby w domu pomóc czy coś. Także godzę to, chociaż jest troszkę czasami trudno, no ale jednak. Pytanie czwarte. Czy masz jakieś inne pasje poza LPS-tubem? Jeżeli tak, to jakie? Tak, od września będę trenowała karate. No i od zawsze się interesowałam też takimi sportami walki, MMA, boks itp. Dlatego, no, od przyszłego roku będę trenowała karate. I się cieszę bardzo. Pytanie piąte. Opowiedz o swojej maskotce kanału, w jaki sposób ją dostałaś. Cóż, zamówiłam ją od Serafiny LPS. Jest to tajemniczka. No i była ona takim moim marzonkiem też, no nie powiem. No i mega się cieszyłam, jak ją dostałam. Pytanie szóste. Pokaż swoje stanowisko, gdzie nagrywasz. Cóż, nie nagrywam kamerą, dlatego muszę opierać telefon o to. No i mam tutaj tło. Tutaj opieram to tło o kolejny słoiczek. No i w sumie to tyle. Tutaj mam pytanka. Hech. I oczywiście nowy pokoik. I tam jest komputer. Jej! Nagrywanie dzień czy w nocy? Zdecydowanie w dzień, bo w noc po prostu nie mam <laughs> warunków do nagrywania. Chociaż może kiedyś, ale raczej nie. Wolę być wyspana i mieć energię na drugi dzień, żeby coś nagrać. Czemu nagrywasz akurat figurki, a nie coś innego? Cóż, nie chcę pokazywać swojego wizerunku, choć kiedyś miałam kanał z twarzą i wyglądało to fatalnie.
Wtedy na jakiś czas sobie odpuściłam YouTube, a potem trafiłam na Juvenile LPS i stwierdziłam, że hej, to jest spoko, ja też chcę to robić. No i zamówiłam kilka figurek, stworzyłam kanał, dostałam też parę figurek od koleżanki, no i tak zaczęła się moja przygoda z LPS Tube'em. Uważasz, że do nagrywania LPS zadbane paznokcie to podstawa? Myślę, że tak, chociaż i tak można sobie przyczepić patyczek do LPS-a i nie trzeba pokazać paznokci, ale lepiej by było, gdyby paznokcie były jednak zadbane. Pytanie dziesiąte. Jak twoi znajomi zareagowali na to, że nagrywasz na LPS Tubie? Cóż, z moich znajomych wiedzą tylko chyba 5 czy tam 4 osoby. No i zareagowali raczej pozytywnie lub po prostu obojętnie. Nie będą mi przecież narzucali swojego zdania, co mam robić w życiu, tak więc nie śmieją się, po prostu okej, nagrywasz co, to sobie nagrywaj, nam nic do tego. No i to już koniec tego super tagu. Tak, pozdrawiam jeszcze raz Lpsstarley i wyczekujcie short filmu, który będzie na 101 subskrypcji, które się dziś pojawiły na moim kanale. Masakra totalna. Także muszę go nagrać lub dzisiaj, lub jutro. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Także papa, do następnego filmu.